Człowieku, co byś zrobił, gdybyś mógł cofnąć czas, przeżyć to jeszcze raz?
But if you'll really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbye. As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
Rozglądam się wokół i widzę tylko walkę, nienawiść, rywalizację, zazdrość. A gdzie miłość? Gdzie Bóg?
Głowy i gdy nic nam na drodze nie stanie, spróbujemy zacząć na nowo. Bo wiesz, u nas nie zawsze jest słońce, choć przed deszczem nas chroni parasol, czasem jednak przemoczy nam serca inny deszcz, co spływa po
Nie pachnie Wigilią?
Pachnie, pachnie świerkiem pogoń bez celu, stawiane pytania, żądania, pachną barszczem wylane łzy, piernikiem.
Choć między żebraków, niech się poczują lżej. Sypnij szczęścia sześć i mnie w opiece swej miej. O Panie, Ty jesteś z nami, wierzę w Twą moc i gest. Jak wierzy żołnierz zabity, że miłości ani nadziei.
Nie mają nadziei, bo nie chcą jej nawet dostrzec. Pytają Boga, dlaczego zsyła cierpienie. Pytają, dlaczego. Nie widzą dobra, nie znajdują go nawet w sobie. Inni Boga nie pytają już o nic. Niepogodzeni ze sobą, siadają przy wigilijnym stole, który przecież jest darem, jak opłatek i strawa.
Idą święta już. Znowu będę musiał nażreć się. Znowu zmuszą mnie, żebym sprzątał cały dzień. Babcia wciąż będzie pytać mnie, czy dużo jem. A ja odpowiem, że nie jest wcale źle. I nie mogę się Czekać, kiedy grobach przyjdzie tu.
Omotani codziennością, nawet nie zauważyli naszego przyjścia. Ludzie, obudźcie się!
Niezwykłe zdarzenie, którego będą świadkami, odmieni ich serca. Pod nieczułością skrywają strach. Płaszczem pogardy okryli własne lęki i tlącą się miłość. Niech je odkryje miłość maleńkiego Jezusa.
Bądź pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Nie bój się, Maryjo, znalazłaś łaskę Pana i oto porodzisz mu syna, któremu nadasz imię Jezus.
Jakże to się stanie?
Duch Święty stąpi na ciebie, moc Najwyższego osłoni cię, dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym.
Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód, biegną wielce zadziwieni, za anielskim głosem pieli.
Króla to po królewsku trzeba by powitać. Co ja jemu mogę dać?
Ja tylko cierpienie i samotność mam.
Ja obojętność.
A ja pogardę dla świata. A razem z nim maleńka przyszła miłość.
Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo śpi.
Dla tej miłości maleńkiej.
Miłość mi wszystko wyjaśniła. Miłość wszystko rozwiązała.
W tej maleńkiej miłości ukryty jest sens wszech rzeczy. Z Bogiem nie ma cierpienia i pytań dlaczego. Jest słowo dziękuję.
Wigilijny cud niechaj się stanie w każdym z nas.
Ale chroń mnie, Panie, od pogardy, od nienawiści. Strzeż mnie, Panie, co postanowisz, niech cię ziści, niechaj się wola Twoja stanie. Ale zbaw mnie od nienawiści i od pogardy. Strzeż mnie, Boże.
Rodziła się Wigilia, synku, za snem, za jawą, za westchnieniem, żeby obdarować, synku, siebie nawzajem dobrym słowem, bielszym od snu życzeniem, by powspominać, zadumać się na kolendę, na dwie, przejść się po sobie, jak po ogromnym lesie i wyprostować to, co z ciebie wystaje, sękato, na święta, na tydzień, miesiąc, a może i na rok cały. Jest jeszcze Wigilia po to, żeby pomilczeć.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy. Jest zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, nad panami sobie jakaś łaska nas spotkała, że tu przyszedł, że chce zostać razem z nami. Teraz śpi, dziecino mała.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Once bitten and twice shy. I kept my distance, but you still catch my eye. Tell me, do you recognize me? It's been a year, it doesn't surprise me. I wrapped it up and sent it. But I said, I love you, I mean it. Now I know what but if you kissed me now, I know you fool me out. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special.